Aż jestem naprawdę w szoku, że nic mi tutaj nie wyskoczyło. A u ciebie jak tam w ogóle na twaczku? Co tam słychać ciekawego? Leniwie? A co robisz? Co robisz? Grasz w Warframe'a? Dziewucha przyjechała na ten, na weekend? Znaczy na weekend, na tydzień, czy nie? Spałem w ciągu... No ładnie. Pospał w ciągu dnia. To ja tu ciężko pracuję. No czy teraz przyjechała, no?
Wejdanie, przejdź na pozycję.
Czy ja mam znajomego na Discordzie? O, jest. dwieście pięćdziesiąt. Nic za ten rubin nie mogę ulepszyć? Nie mam dziewuchy? Jak to nie masz? No a ta koleżanka, co do ciebie tam przyjeżdża? Oj, dobra, nie jest tak źle. A, no dobra, rozumiem, okej, w ten sposób. No halo. Ej, co jest? Przecież go nadusiłem. Aha, bo ja F kliknąłem jeszcze. Nie chcę widzieć, co to kurwa jest. Znowu ten pająk. Kurwa. Nie, to pierdolę. Nie, jak tak jak debil zginąłem, to nie ma opcji. Nie ma nawet takiej możliwości. Od nowa. Zaczynamy od nowa. Nie wiem skończyć ten rozdział, bo w ogóle wymyśliłem na taką jedną rzecz. Bo skoro to ma być cały miesiąc grania w Dooma... Aha, i nikogo nie zabiję, bo jestem głupi, kurwa.
Skoro to ma być cały miesiąc grania w Dooma, to przekminiłem sobie taką jedną rzecz, że nazwiemy to, z jak jest miesiąc Dumy, to będzie miesiąc Duma po prostu. Świetnie brzmi nazwa, co nie? Mi się podoba. Teraz to mi przyjdą jakieś spłakane julki. Okej, ty musisz najpierw zginąć. To nie zginiesz. Znaczy zginąłeś, ale no nie w taki sposób, jak ja to chciałem. Miesiąc terroryzmu. W sumie jeszcze lepsze. Agnieszka Radwańska, Agnieszka Radwańska. Aha. Nie za dobrze, żeś się tam kurwa ustawił. Kurwa, już nie wstawaj.
Kieruję się w stronę komnaty.
Zaraz się będę kierował w stronę komnaty. To ta broń też jest zajebista w chuj. Zaraz to wszystko wykombinujemy.
Ależ odwaga. Odpalić ładunki.